Kocie Harce. Dzień w życiu mruczka. Słońce ledwo wschodzi, a nasze kotki już zaczynają swój taniec życia. Ich małe łapki stukają o podłogę niczym nuty w kociej symfonii radości. Wąsiki drżą, ogonki w górze, a one ścigają promienie słońca z wdziękiem, jakby ćwiczyły balet. Czas na chwilę bliskości. Kiedy nadejdzie wieczór, te puchate kule radości wtulą się w nas, mrucząc słodkie melodie. Koty wiedzą, jak uczynić zwykły dzień wyjątkowym, czy to delikatnym pomrukiem, czy ciepłym spojrzeniem. W ogrodzie kotki zamieniają się w małych odkrywców. Motyle tańczą w powietrzu, a one cicho podkradają się, śledząc każdy ruch. Jedno delikatne miał, jeden zwinny ruch łapką i mamy finał tego mini spektaklu, zarówno uroczy, jak i komiczny. Czy twoje serce też podbiły te kocie psoty? Dołącz do naszej społeczności pełnej radości i kocich przygód. Udostępnij ten film, opowiedz swoją ulubioną historię o swoim futrzastym przyjacielu i pokaż innym, że życie z kotami to prawdziwe szczęście.